Przy zamku Spiskim. Spiskim. To jest Spiski zamek ogromny. Ale właśnie niby taki stary, a chyba go budują dopiero. Ale nie wiem. A może to dźwigi jeszcze stare zostały. Nie skończyli. Pójdziemy, zobaczymy. Ciągnie się tam, aż ciągnie się, ciągnie, ciągnie, ciągnie w cholerę. Ujęcie z podnóża w zamku. Piękny widok. Piękny widok. Parking fajny, spokojnie się spało. Bardzo miło. Jeszcze wyżej. Jakieś kolumny.
Był już taki egzamin z historii, kiedy naraz wszyscy uczniowie oblali i został po nich uroczysty cmentarz. Nie ma pewności, że to był egzamin, nie ma pewności, że wszyscy oblali. Jest pewność, że został po nich uroczysty cmentarz.
O, o, wysoko jest jak cholera. O, pięknie.
Była już taka miłość, ale nie ma pewności, że to była nasza. Byli już tacy ludzie, ale nie ma pewności, że to byliśmy my. Ale nie ma pewności, że to byliśmy my.
Można obejść dookoła tymi murami. Idziemy?
No ja.
Aha.
Ale nie ma pewności,
A patrz, tam króliki się ganiają. Tam koło ławek. O, tam biegnie, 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 biegnie. Widzisz? O, tu też jest.
Ein Zwiesel.
Ja, tu jest, tu blisko jest.
A, ein Zwiesel.
O, <laughs> o i następny.
O, widzę, widzę. To szczury. To nie król.
I to nie królik. Co to jest?
Szczur.
No to całe miasteczko w tych murach widać było, nie?
Ale ja nie wiedziałam, że aż tak ładnie tu będzie. Myślałam, że takie ruiny, a to jednak trochę ogarnięte.
No, te są ładnie ogarnięte, no. Tak.
Był już taki język, ale nie ma pewności, że nim mówiliśmy.
No to jest skała ta oryginalna.
Były już takie
Jaka?
No oryginalna, taka była góra i na niej nadbudowali mur.
latające pteranodony,
Mhm. No tak, bo nikt tych skał tu nie przyjdzie.
ale nie ma pewności, że to z naszych czasów.
No.
Ale nie ma pewności, że to z naszych
Aha.
Oko wydłubywali.
czasów.
No. Straszne rzeczy.
Ty człowiek człowiekowi, no to nie nagrywaj takich strasznych rzeczy.
Dlaczego?
Fajnie tutaj.
Piękne zajęcie.
A dach to już w ogóle. Czysty dach.
Było już takie milczenie, ale nie ma pewności, że to pomiędzy nami.
Ładnie.
Był już koniec świata, ale nie ma pewności, że to naszego świata. Ale nie ma pewności, że to naszego świata.